Dobry wieczór Państwu, serdecznie witam w Tomaszowie Lubelskim, w pięknym ośrodku Antoni Hotel i Spa. Proszę Państwa, dzisiejsze nasze spotkanie jest kolejnym spotkaniem Unii Szefów Firm Zamojszczyzny. Dla naszych gości dosyć długa nazwa, nazwa historyczna, utworzona ponad siedemnaście lat temu przez dwunastu zamojskich przedsiębiorców. Dzisiaj to sześćdziesięciu przedstawicieli największych firm Zamojszczyzny. Łączna na ubiegły rok sprzedaż to trzy miliardy złotych i siedem tysięcy zatrudnionych, a więc możemy czymś się troszeczkę pochwalić, jeśli chodzi o naszą działalność gospodarczą. Szanowni Państwo, w zaproszeniu Państwo otrzymali porządek obrad, więc z braku czasu nie będę już go powtarzał. I poproszę teraz o naszych gości bliżej tutaj, bo nie wszyscy tam jeszcze chyba zajęli miejsca. Szanowni Państwo, na naszym dzisiejszym spotkaniu gościmy pana Arkadiusza Bratkowskiego, marszałka województwa lubelskiego, pana Janusza Kowalczyka, starostę tomaszowskiego, pana Wojciecha Żukowskiego, burmistrza miasta Tomaszów Lubelski, pana Mariusza Gordowskiego, eksperta, koordynatora do spraw militarnych Narodowego Centrum Studiów Strategicznych Warszawy. No właśnie prosiłem pana Mariusza, ale gdzieś z tyłu usiadł. Panią Agnieszkę Gąsior-Mazur, prezesa Lubelskiego Klubu Biznesu, pana naszych gości z Ukrainy, pana Pawła Sawczuka, prezesa Funduszu Dobroczynnego Ekomiłosierdzie, panią Irinę Nikitiną, dyrektora Agencji Rozwoju Regionalnego Rejon Kamianki Buskiej, panią Danutę Burdę, panią Mirosławę Tomecką z Polskiej Szkoły z Nowy Ozdół na Ukrainie, pana Pawła Chojnackiego, prezesa Parku Technologicznego P Z L Świdnik Agusta Westland, pana Tomasza Sanockiego, kierownika oddziału celnego w Hrebennem. Nie dotarł jeszcze. To witamy gospodarza, właściciela, pana Antoniego Muszyńskiego.
Pana Marka Herbuza, prezesa W S K Tomaszów Lubelski, pana Pawła Kusiaka, dyrektora Roztocze, pana Marcina Rechowicza, Agencja Rozwoju Roztocze, Tomaszów Lubelski, pana Rafała Nędzyckiego, Tomaszowski Inkubator Przedsiębiorczości, panią Violettę Kozyrę, prezesa Fundacji Parasol Roztocze. Witam serdecznie naszego współgospodarza, pana Romana Raka, który jest współorganizatorem naszego spotkania i sponsorem. I także dzięki jego tutaj zaproszeniu witamy seniorów W S K Tomaszów, byłych dyrektorów, pana Eugeniusza Laczkiewicza, pana Krzysztofa Kawalca, pana Feliksa Barteckiego. Witam wszystkich pozostałych gości, a jest ich wiele. Witam członków naszego stowarzyszenia, witam przedstawicieli naszych mediów zamojsko-tomaszowskich.
Jestem jej prezesem, firma się dynamicznie rozwija. Dzisiaj, jak to zostało pokazane na firmie, na filmie, zajmujemy się głównie produkcją części dla lotnictwa. Jestem przekonany, że wielu z tutaj obecnych sobie nie zdaje sprawy, że w tym naszym Tomaszowie, gdzieś tutaj na wschodnich rubieżach Unii Europejskiej jest ten przemysł. Ja z dumą mogę powiedzieć, że w Tomaszowie produkujemy części, które latają na całym świecie w różnych maszynach różnych koncernów. Są to śmigłowce Agusty Westland, są to samoloty Airbusa. Bardzo dużo części lokujemy w silnikach, napędach lotniczych produkowanych przez światowy koncern Pratt Whitney. No nie chcę tutaj się rozwodzić, że są to bardzo wysokie wymagania, jeśli chodzi o technikę, o jakość. Tak wspomnę jako ciekawostka, że każdego dnia, jak to mówią, walczymy z mikronami, czyli tysięcznymi częściami milimetra, ponieważ jako, jakość w przemyśle lotniczym jest bezkompromisowa, wymagania są ogromne. Yy, dlatego z dumą mogę jeszcze raz podkreślić, powiedzieć, że w Tomaszowie produkujemy już od dziesięcioleci, czterdziesty szósty rok, tak jak to wcześniej zostało powiedziane, części dla elitarnego, prestiżowego lotnictwa. I, i mam taki apel do, do, do władz województwa, do, do władz państwowych, żeby ciągle pamiętały, że przemysł jest tutaj obecny, tak jak tutaj widać, jest wielu przedsiębiorców. Yy, oczywiście nie wszyscy są tutaj obecni. No nie chcę tutaj zbyt długo się rozwodzić na temat inteligentnych specjalizacji, ale na pewno troszeczkę o nas, przynajmniej ja to tak czuję jako przedstawiciel tego przemysłu, powiedzmy produkcji, że gdzieś nas tutaj się nie dostrzega. Ja tylko tak wspomnę, może tutaj poprzedzając wystąpienie przedstawiciela P Z L Świdnik Agusta Westland, że dzisiaj w województwie lubelskim tysiące ludzi każdego dnia pracuje dla potrzeb przemysłu lotniczego, czyli tego najbardziej elitarnego, najbardziej prestiżowego, jeśli chodzi o, o, o wymagania. Natomiast my jako przedsiębiorcy działający to tak czujemy się poniekąd zepchnięci na margines. Gdzieś w inteligentnych specjalizacjach jest przemysł komputerowy, bardzo dobrze, biogospodarka, świetnie. Natomiast przemysłu chyba nie zauważamy. A przynajmniej to tak wygląda, zapominając, jeszcze raz podkreślam, z mojego punktu widzenia, o ciężkim przemyśle. Są to tysiące ludzi zatrudnionych w Świdniku przy produkcji śmigłowców. Są to setki ludzi nawet w Tomaszowie zatrudnione. Dlatego apeluję do władz y, wojewódzkich, do, do władz państwowych, żeby no, nie zamykać Polski Wschodniej tylko jako ta Polska klasy B, C, żeby dalej nie wymieniać, bo alfabet znam, to zapewniam. Dlatego y, ciągle widzimy rozwój, ale żeby rozwój się pojawił, muszą, musi być wsparcie lokalnych władz, musi być wsparcie władz z poziomu powiatu, miasta, województwa, a także kraju. Natomiast ciągle nas zastanawia, jak, jako przedstawicieli tego przemysłu, no dlaczego wybiera się w Polsce francuskie śmigłowce, mówiąc, że nie ma w Polsce polskich producentów. No, warto sobie uzmysłowić, że w, że w Świdniku pracuje kilka tysięcy Polaków, takich samych jak, jak, jak większość z nas. Czyli nie można powiedzieć, że nie ma przemysłu, że to są firmy zagraniczne. Oczywiście nie będziemy tutaj wnikali w akcjonariat, własność i tak dalej, ale samo to, że tysiące ludzi codziennie pracuje, ma pobory, są tu odprowadzane podatki, są odprowadzane ubezpieczenia, to o czym świadczy. Natomiast nasze władze chyba tak ferowały, że no niestety jest dwie fabryki śmigłowców, będzie trzecia. Żeby się nie okazało, że jest dwie, a nie będzie żadnej, albo będzie jedna, tylko zajmująca się czym innym. Żeby nie przedłużać tego, tego mojego wstępnego wystąpienia, ja właśnie chciałbym tak podkreślić jeszcze raz, żeby to nam wszystkim utkwiło w pamięci. Produkujemy śmigłowce. Polska jest jednym, dosłownie można powiedzieć, siedmiu państw na świecie, które są w stanie zaprojektować, wykonać i serwisować śmigłowiec. Tak, tak, proszę Państwa, no według listy Banku Światowego państw jest około dwustu, natomiast moce do wyprodukowania, zaprojektowania śmigłowca ma tylko siedem państw, w tym Polska. To jest powód do dumy, ponieważ wyprodukować sprzęt latający to jest naprawdę wielkie, wielkie wyzwanie. Natomiast y, poskładając takie śmigłowce wyprodukowane we Francji, to jest już prosty montaż i tam tylko polski robotnik pewnie przyklei naklejkę Made in Poland.
Ale całe know-how, cała wiedza, cała siła inżynierska, wspomnę, o czym pewnie kolega ze Świdnika będzie mówił, że dzisiaj w Świdniku dla potrzeb przemysłu lotniczego pracuje około sześciuset pięćdziesięciu inżynierów. To jest wielka siła. Siła umysłowa i gdyby nie pewne rozwiązania polityczne, które gdzieś jest nadzieja, że zostaną jeszcze raz prze-, przeanalizowane, to polscy inżynierowie i polscy robotnicy, polscy pracownicy mogą uczestniczyć naprawdę w skomplikowanym procesie wydatkowania pieniędzy na nasze śmigłowce. Skoro to jest nasz budżet jako kraju, skoro to są nasze wspólne pieniądze z podatków, po co wydawać trzynaście miliardów złotych do innej, do innego państwa? Tutaj nas się mami, że będzie montownia, że będzie fabryka. Nie wiem, ale zwróćcie Państwo uwagę, czy kiedykolwiek widzieliście w telewizji fachowców grubej rury, że tak powiem obrazowo, którzy by się wypowiadali o tej fabryce. Bo ja śledzę dosyć, tej rzekomej nowej fabryce, ja śledzę dosyć szczegółowo i nie wiem, albo nie zwróciłem uwagi, albo, albo tego po prostu nie było. Dlatego za chwilę tutaj oddam głos, głos moim kolegom tutaj, którzy będzie, i będziemy sobie dyskutowali. Aczkolwiek jeszcze raz pamiętajmy, skoro są to pieniądze nasze, polskie, zróbmy, mimo że być może nie mamy na to super wpływu, ale zróbmy wszystko, żeby te pieniądze zostały w Polsce. To jest taki przykład, podam z naszego małego, lokalnego podwórka. Budujemy halę dla firmy Roztocze, dla grupy R S T. Wybieramy firmę lokalną, Instalbud Lubycza. Można wybrać inne firmy, ale po co wydawać pieniądze do innych miast, innych powiatów, nie wspominając o kraju. Gdyby tak była polityka prowadzona, moim zdaniem, w skali kraju, wiele pieniędzy można by zatrzymać. No więc skoro można zrobić to lokalnie, to jestem przekonany, że można tak samo zrobić globalnie, czy w skali kraju, Europy. Nie chcąc tutaj Państwa zanudzać dalej, wspomnę, że na pewno nie wszystko da się w Polsce zrobić, ponieważ, a szczególnie dla, dla lotnictwa, ale bardzo dużo można zrobić przy wykorzystaniu polskich inżynierów, polskich robotników. I jak widzieliście na, Państwo na filmie, w Tomaszowie, podobnie jak i, i w innych firmach zajmujących się lotnictwem typu P Z L Świdnik, jest już najnowszej klasy technologia. Kiedyś zawód tokarza był kojarzony, jak to mówią, z brudem, no i przez kulturę nie wspomnę z czym jeszcze. Dzisiaj, jak widzieliście na filmach, Jest zupełnie inna era. Czystość, sterowanie numeryczne maszyn, dlatego technicznie jesteśmy przygotowani do produkowania naprawdę zaawansowanego sprzętu latającego. Z tym, że czekamy na to, aż nam ktoś to umożliwi.
Ja poproszę teraz naszego eksperta z Narodowego Centrum Studiów Strategicznych, e, jako niezależnego eksperta, niemniej jednak szef Instytutu jest już doradcą do spraw bezpieczeństwa naszego nowego prezydenta Andrzeja Dudy.
Przy prezydencie R P, tak, zgadza się.
E, jakie pana zdanie jest na temat tego przetargu? Czy jest szansa na powrót? Jak pan ocenia generalnie te polskie produkty? Jeśli można od pana prosić taką wypowiedź.
No to może ja właśnie zacznę od tej ostatniej części. Proszę Państwa, N C S S jest taką e, organizacją, która definiuje siebie jako podmiot, który chce skupić się na e, bezpieczeństwie państwa i chce e, za każdym razem dostarczać niezależne ekspertyzy. I ten cały problem e, przemysłowy, e, na, na którym skupiamy się tutaj, chciałbym ugryźć od innej strony. E, proszę Państwa, obecnie mamy w trakcie przetarg na śmigłowiec wsparcia. Jest to śmigłowiec, który jest potrzebny wojsku bardzo mocno, ale musimy też spojrzeć y, od innej strony. Mamy w Wojsku Polskim na chwilę obecną dzisiaj około dwustu pięćdziesięciu śmigłowców, z czego mniej więcej jedna trzecia to są to śmigłowce Mi dwa. Y, I one w tak dużym stopniu y, istnieją tylko i wyłącznie z tego powodu, że jest to produkt generalnie w zasadzie tylko polski, że był w stu procentach produkowany w Polsce i w czasach komunistycznych, kiedy jakieś środki były na to, aby ten potencjał y, kształtować, y, Polska mogła sobie pozwolić na, y, na wyprodukowanie Mi dwa. Y, w czasach komunistycznych Polska chciała w jakimś tam stopniu ten swój potencjał śmigłowcowy ukształtować. Y, wojsko y, miało stany osobowe poniżej czterystu tysięcy, a posiadało w segmencie śmigłowców uderzeniowych trzydzieści sztuk, a nawet mniej. Także widać, że to było w jakimś stopniu celowe działanie ze, ze wschodu, aby polska armia nie była odpowiednio silna. I tu jest od razu odpowiedź także na kwestię, że śmigłowce na współczesnym polu walki w czasie konfliktu symetrycznego i niesy-, niesyme-, niesymetrycznego odgrywają bardzo istotną rolę. Stąd przetarg na śmigłowce dzisiaj. Ponieważ po tylu misjach wojsko już wie, że śmigłowce trzeba zmienić, ale potencjał śmigłowca, tak jak powiedziałem, w jednej trzeciej to jest Mi dwa, w jednej czwartej jest to W trzy. Sokół jest śmigłowcem, który też jest konstrukcji polskiej, w latach dziewięćdziesiątych przeszedł taki chrzest w Iraku. Nie do końca sprostował wszystkim, wszystkim istotnym kryterium. On był ukształtowany po to, żeby operować w Polsce, tam był troszeczkę inny klimat.
Ale co jest istotne, jest to śmigłowiec, który jest jeszcze w służbie i w służbie jeszcze będzie przez pewien czas. Śmigłowców mamy dzisiaj w służbie ponad sześćdziesiąt sztuk. Przetarg na nowy śmigłowiec opiewał pierwotnie na szesnaście, później dwadzieścia cztery, później siedemdziesiąt, teraz na pięćdziesiąt sztuk ze względu na cenę. To znaczy, że decydenci, którzy ukształtowali przetarg, kierowali się przede wszystkim najpilniejszymi po-, potrzebami. Podstawowe potrzeby dotyczyły śmigłowców specjalistycznych, czyli tych, które trzeba dostarczyć do operacji poszukiwawczych oraz tak zwanego combat S A R-u, czyli operacji poszukiwawczych z odbijaniem. Ponieważ są to operacje, które w największym stopniu są realizowane przez Wojsko Polskie dzisiaj. W pewnym stopniu obecne śmigłowce, czyli W trzy i Mi siedemnaście, Mi osiem są dostosowane do tych, do tych ról. W Afganistanie, w Iraku Wojsko Polskie takie operacje musiało realizować. W związku z tym odpowiednie grupy y, operujące na W trzy y, są w stanie doskonale funkcjonować w, w ten sposób. Czyli innymi słowy, mamy przetarg, który skupił się na dostarczeniu nowych śmigłowców do zadań specjalnych, do, yy, także są yy, dedykowane do zwalczania okrętów podwodnych yy, i w dużej mierze miały być dedykowane po to, aby wspierać yy, współczesne działania, czyli wspierać w taki sposób, że miały realizować transport, miały realizować ewentualny ostrzał yy, z góry. Gdybyśmy spojrzeli na współczesne pole walki, to najistotniejszym elementem, jeżeli chodzi o udział, yy, udział yy, śmigłowcowy, to jest wsparcie śmigłowców uderzeniowych, których mamy dzisiaj dwadzieścia osiem. Nie wiadomo czemu yy, Wojsko Polskie podeszło do tej sprawy od strony yy, przetargu śmigłowca wsparcia, ponieważ śmigłowiec wsparcia yy, to jest taki śmigłowiec, który istnieje w Wojsku Polskim, działa, W trzy będzie istniało jeszcze długo. Natomiast obecny śmigłowiec uderzeniowy, który de facto tych ról nie spełnia ich i jest w ilości dwudziestu ośmiu sztuk, jest przetargiem w drugiej kolejności. W związku z tym, jeżeli mówimy o obawach przetargowych, że, mm, znaczy może od jednej strony, zapotrzebowanie na śmigłowiec to jest przede wszystkim zapotrzebowanie na śmigłowiec uderzeniowy. Z tego powodu, że jest ich mało, że one się kończą i że odgrywają ogromną rolę, gdyby doszło do realnego konfliktu na terenie Polski lub gdziekolwiek indziej. Śmigłowce wsparcia w Wojsku Polskim istnieją. Polskiej produkcji, yy, zwłaszcza podnoszone do standardu yy, S A, których z tego co wiem obecnie mam, obecnie Wojsko Polskie ma sześć sztuk, sprawdza się dobrze. Więc te śmigłowce istnieją w Wojsku Polskim, realizują wszystkie spektrum zadań, więc zblokowanie takiego przetargu albo zakończenie takiego przetargu, który wstrzymuje proces pozyskania śmigłowca wsparcia na kilka lat, nie jest wielkim zagrożeniem dla zdolności obronnych państwa. Przetarg na śmigłowiec uderzeniowy Kruk, który jest przewidywany na przyszły rok, to jest, to jest przetarg, który opiewa mniej więcej na trzydzieści dwa egzemplarze. Głównym kryterium, tak naprawdę, proszę Państwa, że chcemy kupić trzydzieści dwa śmigłowce uderzeniowe, to jest kryterium cenowe oczywiście, bo jest to śmigłowiec bardzo drogi, i, yy, i kryterium związane z tym, że nikt tego nie, nie przeliczył. Do tej pory mieliśmy trzydzieści dwa śmigłowce uderzeniowe i każdy myśli, że trzydzieści dwa to jest liczba wystarczająca. Yy, prawda jest trochę inna. Działania w Iraku, w, w Afganistanie pokazują, że jeżeli chcemy oszczędzać yy, własne siły, to musimy wojsku zapewnić wsparcie na takim poziomie, żeby ten śmigłowiec mógł realnie uczestniczyć, mógł walczyć i mógł niszczyć cele. Więc gdybyśmy dzisiaj skupili się na śmigłowcu uderzeniowym. Proszę Państwa, śmigłowiec na, przetarg na śmigłowiec wsparcia ma kosztować około trzynastu miliardów, miliardów zło, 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 złotych. To jest bardzo dużo. Zwłaszcza w odniesieniu, że modernizacja W trzy jest o wiele tańsza, że mamy ich powyżej sześćdziesięciu sztuk i moglibyśmy sobie pozwolić na gruncie polskim na spokojne podnoszenie standardów W trzy. A te pieniądze, czyli te trzynaście miliardów złotych, przeznaczyć na śmigłowiec uderzeniowy, który jest bardziej pilny, który się kończy i my na dzień dzisiejszy w Polsce nie posiadamy zdolności do tego, aby własny śmigłowiec uderzeniowy skonstruować. Były próby yy, po kryptonimie Huzar, tak, który też miał być yy, na bazie W trzy. To nie jest może jeszcze ten etap, nie? Ale gdybyśmy skupili się na śmigłowcu uderzeniowym, który jest naprawdę bardzo pilny yy, i bazowali na W trzy, podnosili jego standard, mielibyśmy czas na to, aby na bazie, aby na bazie własnego państwa wzmocnić segment śmigłowców uderzeniowych, produkować je samodzielnie, doskonalić, tym bardziej, że W trzy jest naszym projektem od samego początku i to jest też pisany krwią projekt, także każde udoskonalenie jest jakoś wynikiem uwag, wniosków z, z eksploatacji. Przetarg na śmigłowiec wsparcia jest przetargiem, który nie jest podpisany i w żadnym stopniu nie wiąże przyszłej ekipy. Jest to przetarg, który, co, co oznacza, automatycznie nie ponosi, znaczy nie generuje żadnych kosztów. Tak? Strona polska nie będzie musiała płacić żadnych kar, gdybyśmy zrezygnowali z tego przetargu. Oczywiście Wiadomo, że jest to sprawa bardzo, bardzo emocjonalna. Wiele osób uważa, że obecny przetarg, ponieważ trwa już tyle, tyle czasu, powinien być w, jakby realizowany dalej, ale nasza analiza, którą przeprowadziliśmy ostatnio, jasno wskazuje, że po pierwsze nie jest to pierwsza, pierwsza kolejność, po drugie warto tutaj jednak oprzeć się o przemysł krajowy i po trzecie ten przetarg no, nie do końca odpowiada potrzebom, które, które, które mamy dzisiaj i które będziemy mieli w, w przyszłości.
Nie wiem, czy może pan więcej powiedzieć, ale co szepczą myszki na korytarzach u pana w instytucie?
Znaczy tak, ja, ja może powiem od tej strony. No nie jestem w żadnym stopniu uprawniony do tego, aby, aby powiedzieć, co będzie dalej. Ja może tylko zacytuję pana prezesa. Pan Tomasz Szatkowski, w, gdy udzielał wywiadu ostatnimi czasy, powiedział takie zdanie, że są pewne informacje, które świadczą o tym, że przetarg na śmigłowiec wsparcia posiada nieprawidłowości, które mogłyby wskazywać na konieczność unieważnienia tego przetargu.
Dziękuję pięknie. Zwracam się do pana prezesa. Jeśli pan by zechciał teraz może podsumować tą naszą część, bo tutaj jakby dosyć optymistyczne sygnały popłynęły.
Yy, tak. Yy, no oczywiście wszystko jest kwestią przyszłości. Zobaczymy, jak to się rozegra. Na pewno mamy nadzieję, że jednak polski przemysł coś więcej w cudzysłowie, ale w dobrym znaczeniu ugra. Niemniej jednak tak mnie, mnie naszła taka w tej chwili, tak mi się przypomniało, że bardzo często słychać było wypowiedź ludzi, ludzi z ekipy rządzącej, że chcieliśmy Poloneza, zaproponowano nam małego Fiata. I ja tak sobie myślę, że nie można oceniać śmigłowców tylko i wyłącznie pod kątem wielkości, ponieważ nie był to przetarg na śmigłowce transportowe. Natomiast wielu ludzi podkreślało, że no cóż, jest za mały, za mało żo- żołnierzy zabiera na pokład, tylko nikt nie, nie powiedział, że większe karakale zużywają dużo więcej paliwa i pojawi się pytanie, czy polską armię będzie stać na to, żeby tymi śmigłowcami latać. Druga sprawa, nikt nie wspomniał, że AgustaWestland zaproponowała jedyny zaprojektowany w dwudziestym pierwszym wieku śmigłowiec. Pamiętajmy, taka mała dygresja, że śmigłowce typu Caracal czy, czy, czy proponowany Black Hawk, z całym szacunkiem dla tych konstrukcji, bo są to konstrukcje sprawdzone, ale są to konstrukcje sprzed kilkudziesięciu lat. Tak, tak, proszę Państwa, zdawajmy sobie, trzeba sobie zdawać sprawę, że y, konstrukcje śmigłowców wywodzą się z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych. Oczywiście były stale modernizowane, poprawiane, unowocześniane, nowe materiały, nowe połączenia, nowa awionika, nowe uzbrojenie. Jednak to jest wszystko No, żeby nie powiedzieć i nikogo nie obrazić, staroć. Natomiast gdy, gdy mieliśmy tutaj okazję y, myśleć o czymś nowym, no to mówimy, zrobią nam Francuzi. Ale nikt głośno nie mówi, że prawdopodobnie jest to jedna z ostatnich wersji Caracala, który pewnie nie będzie rozwijany. No więc wcisnąć Polakom za przeproszeniem i niech się cieszą. Myślę, że nie tędy droga. Rozwijając nasze rodzime konstrukcje, proszę sobie zdawać sprawę, nie chcę zanudzać, ale jeszcze wspomnę, że przy śmigłowcu konkurencyjnym AgustaWestland A W sto czterdzieści dziewięć, który rzekomo nie lata, a ja powiem szczerze i uczciwie latałem tym śmigłowcem, no więc on już istnieje. To są pogłoski, że, że on jest tylko na deskach kreślarskich. On istnieje, lata, jeszcze raz podkreślam, miałem możliwość odbyć lot tym najnowszej generacji śmigłowcem. Także nie, nie, nieprawdę czasami gdzieś tam nam przemycają media. Ja oczywiście niczego nie sugeruję, tylko twierdzę, że można czegoś nie dopowiedzieć, a reszta sobie coś wymyśli, ale to chyba nie tędy droga. Także jeszcze raz apeluję tutaj szczególnie do, do władz województwa i pojawia się pytanie, czy powstawał jakikolwiek lobbying z, z punktu widzenia województwa, marszałka na rzecz tego, żeby to jednak Świdnik i te tysiące ludzi, żeby, żeby miały pracę. Bo jednak ktoś powie, to jest decyzja rządowa, marszałek nie ma tu wpływów. No zgoda, jest to, jest to prawda. Ale pytanie, czy nie można było, albo czy nie można nadal pozytywnie lobbować za miejscami pracy w Świdniku, za miejscami pracy w Tomaszowie, za miejscami pracy w Polsce? To takie moje, moje pytanie podsumowujące.
Dziękuję pięknie panom. Tak, pan szef, tak, dobrze.
To może ja odpowiem. No, Sejmik Województwa Lubelskiego przyjął stanowisko jednoznaczne popierające Świdnik, bo uważamy, uważaliśmy i uważamy. I nadal uważamy, że Świdnik ten samolot może wyprodukować. Tak mówią eksperci. Zresztą oczywiście są też eksperci, grupa ekspertów, którzy twierdzi co innego. Ale ja wierzę głęboko, że nie ma decyzji ostatecznej, co powiedział wicepremier Siemoniak, i trzeba to wykorzystać. Naprawdę jest spora szansa, żeby ten helikopter był produkowany w Świdniku. To jest, przed nami to jest wielkie wyzwanie.
Dziękuję pięknie. I tym optymistycznym akcentem dziękuję panom za tą część naszej dyskusji.
Dziękujemy.